Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. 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 Ej, ej, ej. Chcieli być uczciwi, ale widziałem ich mordy. Skąd tu oka, skąd tu oka. Mówili, jesteś nikim, a zaczynam bić rekordy. Vida loca, vida loca. To piszę album w jeden dzień, bro. Możesz gadać, ale ja mam kurwa inne tempo. A ta świnia chce, bym nie dochodził prędko. Gdzie nie pójdę, już się pizdy swędzą. Szmata chce mieć mięso tak jak dziki lew. Zapraszam do gromady, nie widzę. Do ciebie mówi kotek, do mnie tygrysie. Jedno złe słowo będzie klik, klik, bang, bang, bang. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Ej. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Ej, ej, ej. Chcieli być uczciwi, ale widziałem ich mordy. Skąd tu oka, skąd tu oka. Mówili, jesteś nikim, a zaczynam bić rekordy. Vida loca, vida loca. Mam Cartiera jak stara baba z Paryża, bo Rolex mi się znudził, już maszala. Możesz nosić dalej to, co moja baby. Sicarius czeka w ciemnych kurwa kątach jak złodziej. Masz jedną parę butów z Louis V i nosisz je z 5 lat jak stary pijak. Zrób mi beatbox, nie chcę już nawijać, jak bardzo ich zabijam. To jak Porsche versus Kia. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Ej. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Ej. Trudno jest tak żyć, modlę się do Boga. Ej, ej, ej. Chcieli być uczciwi, ale widziałem ich mordy. Skąd tu oka, skąd tu oka. Mówili, jesteś nikim, a zaczynam bić rekordy. Vida loca, vida loca, vida loca, vida loca. Trudno jest tak żyć.